Ostatnie dwie klapy, czyli Pierścienie Władzy i Rodowód Krwi, zmuszają nas wszystkich chyba do jakiejś głębszej refleksji, którą dzisiaj chciałbym tutaj poczynić. Mianowicie chciałbym zastanowić się, dlaczego fantastyka na ekranie wygląda tak ohydnie i tak dziadowsko, jak widzieliśmy to w ostatnich dwóch produkcjach i jak w ogóle widujemy to w ostatnich latach. Zresztą ten problem też dotyczył chociażby serialu Wiedźmin. Otóż oczywiście można by powiedzieć, że to wszystko wina chociażby komercjalizacji. Skoro robimy coś jako tylko i wyłącznie produkt, który ma się dobrze sprzedać, no to nie obchodzi nas tak za bardzo, jak to będzie wyglądało, czy to będzie spójne, czy będą zachowane realia, czy będzie to wszystko realistyczne, bo czym innym jest realizm, a czym innym jest realistyczność świata, bo nawet świat fantasy musi być realistyczny, jakby w swoim własnym zakresie, żeby móc być uznanym za prawdopodobny, za możliwy, chociaż nawet jeżeli tam latają smoki, to on wciąż posiada jakieś swoje prawa, których należy przestrzegać, żeby to wszystko było spójne, prawda? Więc czym innym jest realizm, a czym innym jest realistyczność, która jest niezbędna także w fantastyce. I właściwie skoro jest to taki produkt, który ma się tylko sprzedać, no to możemy zrobić te zbroje z plastiku, te bronie, które są pomieszane z poplątaniem i te rzeźnickie <laughs> tasaki, które mają być super bronią jednego z bohaterów w rodowodu krwi. Bo był taki elf, który biegał z dosłownie rzeźnickimi tasakami. Być może ktoś nie doczytał, że tasaki w średniowieczu bojowe to trochę inaczej wyglądały niż te rzeźnickie współczesne. No ale cóż. Więc oczywiście jest to po części kwestia komercjalizacji tego, że głównie chodzi właśnie o sprzedanie produktu i też tutaj z tym łączy się ten problem, że chyba jednak ci scenarzyści, ci twórcy filmowi, którzy nie bardzo są zaangażowani w sam fandom i w samą fantastykę, sądzą, że to wszystko jest takie, wiecie, że ludzie to lubią, bo to jest bajkowe, bo to nie musi się trzymać jakichś ram, bo to nie musi być spójne, bo to nie musi być właśnie znowu realistyczne w swojej własnej konwencji. I dlatego to wszystko jest takie właśnie rozdziubdziane, pomieszane, dziwne i bajkowe, ale w takim bardzo złym, naiwnym sensie i w związku z tym to wszystko wygląda tak, jak wygląda i właśnie prezentuje się tak, jak to widzieliśmy w Pierścieniach Władzy, w Wiedźminie, w Rodowodzie Krwi.
Natomiast ja bym chciał zwrócić uwagę na trochę jeszcze inny problem, który może tutaj nam zaważyć. I być może jest to problem najgłębszy i najbardziej dotkliwy w tym kontekście. Chociaż to też przydałyby się jakieś badania, bo starałem się wyszukać jakieś badania opinii publicznej, jakieś wywiady, rozmowy, cokolwiek, co mogłoby nam dorzucić jakieś światło na ten problem, który wydaje mi się, że istnieje, ale no trudno mi go udowodnić, bo nie mam za bardzo w jaki sposób. Otóż hipoteza jest taka, no, że mamy tutaj też do czynienia z dużą kwestią historyczną. Co mam na myśli? Mam tu na myśli to, że jednak historia Ameryki no, w oczywisty i diametralny sposób różni się od historii Europy. Stąd też my jako Europejczycy inaczej będziemy postrzegali pewne kwestie od Amerykanów. No, taką najważniejszą kwestią tutaj omawianą jest kwestia średniowiecza. Jak wiemy, wszystkie te uniwersa, w których powstały jakieś filmy, seriale i które okazały się klapą ostatnio, no to one się rozgrywają w średniowieczu, tak? Przynajmniej w czymś, co jest stylizowane na średniowiecze. I skoro mamy tą stylizację, no to dość istotne jest zrozumienie w ogóle epoki średniowiecza przez tych, którzy tworzą scenografię, scenariusz piszą i tak dalej, i tak dalej. Wymyślają cały koncept, filozofię wokół tego. No i tutaj natrafiamy na dość duży zgrzyt, gdyż no, łączność ze średniowieczem, chociaż no, to było dawno i nieprawda, <laughs> jak to się mówi, to jednak mimo wszystko jest trochę większa u Europejczyków, a trochę mniejsza u Amerykanów z oczywistych względów. No z takich, że państwo amerykańskie jako byt państwowy, ale też jako pewna zbiorowość i jako pewna pamięć historyczna, no nie sięga średniowiecza z oczywistych powodów. My natomiast w Europie tego średniowiecza jak najbardziej sięgamy. Zresztą, no, chociażby przez ten fakt, że ja mogę wyjść sobie teraz z domu, przejść 2 kilometry i będę obcował z obiektami, z miejscem, które są bardzo stare, pochodzą z czasów wczesnego średniowiecza i są one traktowane jako coś zupełnie normalnego, z czym się obcuje na co dzień, pomału i nie ma w tym nic nadzwyczajnego. No, w realiach amerykańskich taka kwestia jest niemożliwa. No, jeżeli Amerykanin chciałby zobaczyć budowlę, która ma 1000 lat, dajmy na to, i nie jest to jakaś budowla z zakresu kultury indygennej, no bo jednak to trochę trudno tutaj mówić o tym średniowieczu europejskim w kontekście kultur indygennych, no to on by musiał przelecieć te tysiące kilometrów i przyjechać do Europy i tam zobaczyć zamek, wieżę, cokolwiek, co by miało to 1000 lat, no bo u niego nie ma takiej infrastruktury. No bo tam to średniowiecze w wydaniu europejskim, jeszcze raz podkreślam, nie istniało.
Więc ktoś taki jest o wiele mniej zanurzony w tym kontekście historycznym średniowiecza niż przeciętny Europejczyk, który ma relatywnie blisko do jakiegoś artefaktu, budowli albo czegokolwiek, co jest związane ze średniowieczem i też pewnie uczył się tego w szkole, ma jakieś większe pojęcie o tym, jak to w tym średniowieczu mogło wyglądać, o co tam chodziło, co było ważne, co było istotne, jaka tam panowała filozofia życia, religii, bytowania i tak dalej, prawda? A przeciętny Amerykanin tego nie ma. A skoro popkultura jednak jest gdzieś tam bardzo mocno związana z Ameryką, jednak to Amerykanie najwięcej tego produkują, produkowali też wszystkie wzmiankowane przeze mnie wcześniej seriale, no to oczywistym będzie to, że, znaczy oczywistym, tak mi się wydaje, że dość logicznym będzie to, że ci Amerykanie będą inaczej postrzegali to średniowiecze, o wiele bardziej mglisty, jakiś taki właśnie bajkowy, stereotypowy sposób niż przeciętny Europejczyk. No tutaj też należałoby zapytać w ogóle, jak wygląda nauczanie historii w Ameryce i też jak tam się podchodzi do tego średniowiecza. No, u nas tego jest, myślę sobie, całkiem sporo, bo uczyłem się tego na lekcjach historii. Ja na przykład też miałem dość sporo średniowiecza na studiach, na historii sztuki chociażby, między innymi. Więc moje postrzeganie średniowiecza, ja też interesuję się tym dość aktywnie, no jest o wiele głębsze niż przeciętnego Amerykanina, dla którego moneta sprzed 100 lat jest jakimś ogromnym odkryciem. Podczas gdy, no, wydaje mi się, że jeżeli nasi tutaj domorośli detektoryści znajdują jakąś monetę z XIX wieku, no to raczej są zawiedzeni, że to tylko XIX wiek, a nie nic wcześniejszego, nic bardziej nobliwego, starego i przez to godnego uwagi. Więc myślę sobie, że ten aspekt historyczny jest tutaj bardzo istotny i że on też gremialnie wpływa na postrzeganie fantastyki, która jest osadzona, jest stylizowana na średniowiecze. Gdyż to rozumienie średniowiecza jest zupełnie inne. Będzie o wiele bardziej właśnie takie bajkowe, jakieś mgliste. Zresztą można to zobaczyć chociażby po kwestii porównania dwóch systemów RPG, tego Warhammera, naszego sztandarowego polskiego, i D&D. No, D&D jest totalnym pomieszaniem z poplątaniem, nie jest jakoś bardzo osadzone w tej kontekście średniowiecznym, jest tylko jakoś taką, o właśnie, też jest ta kwestia, że to średniowiecze w tych takich bardziej właśnie zamerykanizowanych produkcjach jest bardziej scenografią, a nie realnymi warunkami świata przedstawionego, tak? No czuć, że to jest taka jakby po prostu tylko teatralna dekoracja ze styropianu, a nie realna, prawdziwa, nierealne, prawdziwe środowisko, w którym funkcjonują naprawdę bohaterowie, tak? No to też właśnie widać po tych RPG-ach, tak? Czyli w Warhammerze jednak Dużo jest czerpane z elementów historycznych, to bardzo czuć, przez to ten świat też na przykład dla mnie wydaje się o wiele bardziej realistyczny niż w D&D, który jest właśnie takim trochę bajkowym odzwierciedleniem różnych, bardzo różnych wpływów, pomieszaniem z poplątaniem, które właśnie wydaje się być bardziej scenografią niż realnym środowiskiem, w którym funkcjonują bohaterowie RPGowi. Tak więc myślę sobie, że właśnie ta historia jest bardzo istotna, jej postrzeganie tutaj w tym kontekście. Dlatego być może <laughs> Amerykanie będą robili lepsze science fiction niż fantastykę. I może właśnie fantastykę powinniśmy produkować tutaj w Europie i to by nam wyszło na dobre, gdyby to właśnie jacyś europejscy twórcy brali się za fantastykę, którzy bardziej rozumieją, czują i są bardziej zżyci poprzez tą swoją lepsze połączenie z tym średniowieczem, które dzięki temu lepiej rozumieją i lepiej w tym wszystkim mogą pływać. Więc taka ode mnie refleksja. Trudno to potwierdzić, bo mówię, nie znalazłem niestety niczego, co by mogło w jakikolwiek sposób tutaj podłączyć się pod te moje słowa, ale no takie jest moje przeczucie, taka jest moja hipoteza. Może trzeba tutaj zrobić jakieś badania. Myślę, że mogłoby to być dość ciekawe, właśnie to połączenie postrzegania historii z tworzeniem stylizowanych na średniowieczne uniwersów fantasy. Także tyle ode mnie. Zostawiam Was z tym. Oczywiście komentarze są do Waszej dyspozycji, bo jestem ciekaw, co o tym myślicie, albo czy może macie właśnie jakieś dane na ten temat. No i to tyle. Dzięki i cześć.